Czekajcie czas, ja zobaczę coś tylko, bo nie wiem, czy mi się odpalił streamek, sprawdzę. Dobra, odpalił się streamek. Jesteśmy dzisiaj na streamku z Minecrafta. Pomyślałem, że zaczniemy sobie takiego streameczka z Minecrafta, bo dawno nie było Minecrafta u, na, u mnie na kanale. Nie wiem, możemy zrobić w sumie z normalnego świata, tylko ja sobie tu giereczkę przyciszę. Mm. Pójdziemy sobie na solówkę. Dzisiaj będzie taki krótki, króciutki streamek z pół godziny zrobimy. Albo nawet krócej niż pół godziny. Siema bimbom. Nie wiem, nazwiemy albo bez nazwy po prostu, albo nie wiem, cokolwiek napiszemy. Się napiszę i lecimy. Nie było streama z tego na kompie dawno, więc na razie będzie tak mało rozwinięty bez knightów i T P, ale z czasem to się będzie rozwijać, no nie? Na kolejnym streamie już będzie overlay i T P. Więc na luźno. Też nie wiem, czy dodawać ten, no nie? Czy dodawać jakiekolwiek ym, mody i T P rzeczy, bo nie chcę też, żeby lagowało, co nie? Ale na razie zobaczymy zaraz, jak to będzie działać. <laughs> Zobaczę, czy dobry ekran mam. Dobry ekran mam, dobra, good jest. Dobra. Bo ogólnie czat, patrzcie, ja mam, mogę sobie wgrać tutaj, no nie, bo sobie jakieś paczki ogarnąłem, no nie? Mm, nie wiem, na przykład taką paczkę, co nie? Tylko że ja nie chcę, żeby to lagowało. Jak ma lagować na i paczkę, abyś to tak średnio, no nie? Bo to są paczki wymagające, a mało wymagających nie mogą znaleźć. No, niech się wczyta szybciej. <laughs> Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Czekajcie, ja na razie dam tą scenę, bo ten, bo mi się Minecraft włącza. Albo się skraszował. <laughs> Czekajcie chwilę.
Wszystko na szybko na razie przygotowywałem, bo chciałem po prostu tego streamka odpalić, dawno nie było. Ale to jest taka logika, no nie? Bo dzisiaj o godzinie dwudziestej jest nowa mapa i w ogóle wszystko, event. Ale też możesz tego zrobić streama, a ja streamuję tego, Minecrafta. <laughs> Dobra, już mi się odpala. Wszystko good jest. Siema Krzysieku, i ty. Czekajcie, jeszcze mi się nie odpalił, zaraz zmieniam tą. Tu, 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 tu. Sekundę jeszcze dajcie. Dobra, fast. Minecraft. <laughs> Ale też nie spodziewam się, że będzie jakoś dużo osób, tak jak przy Fortnite, no nie? Bo jednak dawno nie streamowałem tego Minecrafta, z ponad rok, czy tam półtora. I mi popularność Minecrafta spadła, no nie? Ale teraz myślałem, pomyślałem sobie, że wrócimy i zobaczymy, jak to będzie. Ale na pewno przy następnym streamku będzie overlay i te podobne rzeczy. Dobra, już mam. Pokażę wam, o co chodzi. Yy, macie tutaj. Nie będzie mnie przypadkiem lagować na tej paczce. No już, już, bijam. Luzik. Krzysieku, spokojnie tam. <laughs> Patrzcie, no nie, to jest taka ta, ale mnie trochę laguje. Oj, trochę bardzo, właśnie. To jest tak wymagające, więc ja wolę to chyba wyłączyć. I żeby nie lagowało, niż żeby lagowało z tym, no nie? Jeszcze chwilę, cofniemy się. Jak już wiecie, o co chodzi. Dobra. Zbierzemy sobie drewienko jakieś i ten, no nie? Mamy też serwer, chyba że ten. Zobaczę, że... Albo czekajcie, zobaczę, czy serwer jest online. Bo jak jest serwer online, taki ten... Nie, offline jest. No, offline jest niestety, bo ogólnie to my na takim serwerze jesteśmy, no nie, że tam coś ty na stylu kwadratowa masakra, zamierzałem to nagrywać, ale tam co chwilę jest offline ten serwer, co nie? Więc to jest taka lipa trochę. Więc gram sobie na razie zwykłe y, solo, tak jak by to powiedzieć. <laughs> Aha, czekajcie chwilę.
Dawno w tego Minecrafta się nie grało i się pozapominało rzeczy. Tylko mi jakoś dziwnie się tutaj to robi, nie wiem, wiecie jak to zrobić, żeby tak się nie robiło? Bo ja muszę to na przykład przytrzymać, no nie? To ja sobie to później samemu ogarnę. Ale wiele laguje. Dobra. Wam powiem, że ten... że to nie był chyba najlepszy pomysł, żeby odpalać live'a z Minecrafta, bo trochę mi laguje. A jeszcze wszystkiego nie ogarnąłem tutaj, jak widzicie, bo chodzi o to ogólnie, że ten... Że mam taki problem, że muszę przytrzymać, co nie? I nie mogę zrobić tak i szybko czegoś zrobić. Więc to też mi się zbagowało. Wina następnego live'a to ogarnę. Ten live będzie taki krótki, z jakieś dwadzieścia minut, nie wiem. Bo trzeba się też przygotować na tego live'a z Fortnite'a, no nie, bo dzisiaj jest ten nowy event. Dobra. Nie wiem, nie mogę normalnie niczego zrobić, czekajcie chwilę. Dobra, nieważne. <laughs> To dobrze, że fajne. Tylko mało osób jest, no nie? Bo dawno Minecrafta może też chodzi, że o takiej godzinie, no nie? Następny będzie już bardziej rozwinięty na pewno. I żadnej muzyki w tle nie ma. A nie chcę mieć praw autorskich. Albo czekajcie, puszczę jakąś muzykę w tle. Dajcie mi sekundę. Bo się w sumie nie przygotowałem, no nie? Dobra, wezmę to.
Hej, właśnie stworzyłem stronę Wix z moim aktorskim portfolio.
O, i reklama jest. <laughs>
Zobaczcie.
Dobra, wyciszyłem i ten. Dobra, jakaś ta muzyka jest w tle. <laughs>
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Ale ten... Będę też pewnie przymula na tym live'ie, ale ten... Tak. Bo ogólnie wiecie, nie ma na razie z kim pogadać i tak dalej. Kurde, za głośno jest trochę ta muzyka, wezmę na minimum. Czekajcie, dajcie mi chwilę. <laughs> To jest z M C S a.
We will fly above the sky.
Dobra.
We are heroes tonight.
Aha, nagle zaczęło lagować. To jest takie właśnie zmienne, w ustawieniach właśnie
We are heroes tonight.
jest taka logika Minecrafta na moim personalnym komputerze.
We will fly above the sky.
<laughs> Pewnie będzie to, no nie, bo zamierzam sobie wgrać nowy. No klatkuje, klatkuje. A zamierzam później mieć nowy i to jest właśnie lipa w tym. Kurde. Ale od razu wam mówię, że następny live będzie coraz lepiej. I też zapraszam was, pewnie live będzie z Fortnite'a około godziny, nie wiem,
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
dziewiętnastej, tak wcześnie, żeby zrobić, nie? No właśnie, tego się obawiałem.
I need you to listen.
Tego się obawiałem, że mnie nie będzie słychać. Teraz jest git? Bo w mikrofonie jest też wszystko git. A, czekajcie chwilę, zobaczę jak to, jak bardzo klatkuje. No, klatki są mocne, kurde. Dobra, no na następnego live'a wszystko ogarnę, bo tam w ustawieniach O B S-a trzeba, no nie? Ogarnę wszystko, więc luzik. Ale no wiadomo, no nie pierwszy live'ik. Yy, od ilu to? Od półtora roku, no nie? Na tym kompie to wszystko musiałem od nowa ustawić i wszystko, no nie? To wiadomo jak to jest. Jeszcze mi się w Minecrafcie coś zlagowało. <laughs> O, jakaś jaskinia. Czekajcie. O nie, ale ciemno. A tu chyba nic nie ma, ale węgiel bym chciał tylko dla pochodni. Jest chociaż węgiel? Dobra, nie ma. Ale z czego dom? <laughs> Bo tak jakby nie wiem, o co ci chodzi, Krzysieku. Czekajcie, ja tu nic nie widzę, lol. Da się wykopać do góry? O, węgiel znalazłem, ty, czekajcie. Hm. No nie mogę zrobić tak, że jednym przyciskiem wszystko skraftuję, nie wiem. Mi się to tak zbagowało. Ale luz, na następnego wszystko garnę. W sensie, no nie wiem, no to w sensie na razie ten kopię, żeby mieć i ty, co nie, bo chciałem węgiel znaleźć i znalazłem. No da się tu gdzieś coś postawić?
Nightmares creep while you and me repeat this bittersweet heat.
Ale jeszcze to, to będzie taki, nie wiem, bardzo krótki live, jeden z najkrótszych na moim kanale chyba. Z jakieś dwadzieścia minut, bo ten, bo strasznie mi klatkuje, ja chciałem to testowo zrobić, co nie?
Set my heart afire.
No też ludzi za dużo nie ma, no nie, więc good. Ale klatki, o mój Boże.
Delfin, ty, lol. Jakie bariery są w tym Minecrafcie teraz. Kurde, ale mi to się dziwnie robi, nie da się nic normalnie zrobić. To jest rage'ujące. <laughs> No nie. Dobra, zrobimy jakieś podstawowe rzeczy i na następnego live'a będziemy więcej rzeczy ogarniać. Bo ja tutaj nie mogę nawet normalnie funkcjonować w tym Minecrafcie, no nie, więc to jest Lipton. Czemu ja kilo w ogóle robię? Chciałem siekierę zrobić. Kiedyś to się pekało w tego Minecrafta, nie to co teraz, no nie? Ale przynajmniej na miniaturkę się przygotowałem. <laughs> Grafik mi zrobił.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay
Dobra, jakieś tam drewno mamy, czat, węgiel jest, podstawowe itemy są. W nas na następnym live'ie, bo to raczej na live'ie będę na razie, nie będę odcinków z tego robił, bo poogarniam wszystko. Yy, dzisiaj taki króciutki, niecałe dwadzieścia minut live. No nie, bo w następnym, na następnym już live'ie popłyniemy sobie tam gdzieś daleko, bo tutaj jakoś, no, jakieś zaludzie nas wywaliło. Popłyniemy sobie, zbierzemy drewno i tym podobne rzeczy. A na teraz myślę, że skończymy tego streamka i widzimy się na kolejnych. Yy, dzisiaj wieczorem około dwudziestej będzie, w sumie dziewiętnasta trzydzieści, dziewiętnasta będzie live z Fortnite'a. Nie będzie tak klatkowo jak tutaj, niestety. W sensie, no niestety w sumie. Dobra, ja wam serdecznie dziękuję za tego streamka. Trzymajcie.